Witamy Was ponownie. Będzie to pierwszy odcinek naszej serii, którą jakoś nazwiemy, ale nie wiemy jeszcze jak. Podvlog. Będzie to o naszych podróżach związanych również z naszymi podróżami projektowymi, czyli jeszcze przed naszym wyjazdem do Grecji będziemy spotykać się z różnymi osobami. Mamy nadzieję, że będzie ich jak najwięcej, ale ile będzie, tyle będzie. Dzisiaj już wybieramy się do pierwszej osoby. Będzie to Bartek Kubkowski, którego większość pływackiego towarzystwa może kojarzyć. I co dalej?
Generalnie najciekawsze w tej podróży jest to, że naszym pierwszym przystankiem jest Koszalin, do którego wyruszamy 21:07 z Katowic. W Gdańsku jesteśmy o godzinie chyba 5. W Koszalinie jesteśmy 7 coś i generalnie w Koszalinie ta podróż się nie kończy, ale gdzie kończy się, to nie wiemy. Jest szansa, że wylądujemy w Berlinie, jest szansa, że wylądujemy w Gdańsku i jest szansa, że wylądujemy gdzieś, gdzie jeszcze nie mamy o tym pojęcia. Wyjeżdżamy w czwartek w nocy, wracamy w sobotę jakoś w południe, po południu. Tylko haczyk jest taki, że jeszcze nie wiemy, gdzie śpimy.
Dotarliśmy właśnie na Wrocław Główny, nasz pierwszy przystanek. Kacperek sobie tu pije monsterka, pilnuje, żeby <laughs> nam plecaki zostały w pociągu. Na razie nie jesteśmy zmęczeni, jest całkiem spoko. Czeka nas jeszcze kilka dobrych godzin i widzimy się w Gdyni Głównej. Godzina 5:30. Dotarliśmy na dworzec w Gdańsku. Przespaliśmy się ze 2 godzinki. Po Poznaniu nas mocniej trochę ścięło. Teraz ile jeszcze mamy? 3? 2,5?
Dziewiąta coś, nie, 9:30 chyba.
Przed 10 będziemy w Koszalinie. Tam jest nasza następna stacja. Po dojechaniu do Koszalina mieliśmy godzinkę na rozmowę z Bartkiem Kubkowskim, aktualnym rekordzistą świata w pływaniu 24 godzin w basenie, który był odpowiedzialny za przygotowanie Piotrka z kanału Łatwo Gang podczas jego wyprawy rowerowej do Afryki. Dostaliśmy od niego dużo cennych wskazówek dla naszego wyjazdu i ogromny zastrzyk motywacji. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia socjali Bartka.
A, bo generalnie wy nie wiecie, gdzie my jesteśmy. Znajdujemy się aktualnie w Szczecinie. Oskarku. Szybko się przebieramy. Jemy. Inaczej. Co ja pieprzę. Szybko się przebieramy, załatwiamy swoje sprawy i uciekamy na miasto. A reszta później.
Przebitka. Co jest kurde?
Nasza subiektywna opinia o Szczecinie jest taka, że lepiej, żebyśmy jej nie wyrażali, ale mniejsza. Generalnie jeśli pójdziecie w tamtą stronę, czyli im bliżej stoczni, no ja się bałem <laughs> wyciągać telefon, a już chyba mam tak, że jest coraz mniej miejsc, w których tak mam. A tam faktycznie, no nie było ciekawie. Czułem się jak w Siemianowicach na Hugo, KMWTW, ale tutaj na przykład jest bardzo ładnie. I no nie chciałbym skreślać tak tego Szczecina przez pryzmat tego, że my mieszkamy praktycznie przy stoczni. <laughs> Ale zjedliśmy kebaba, po którym musimy przerwać ten odcinek i spotkamy się chyba w hotelu. <laughs>
Generalnie chciałbym też tutaj zwrócić uwagę na ruch uliczny, który tutaj panuje. Jako że miałem już przyjemność być w Afryce parę razy, całe 3. No co, 3 razy byłem. Ruch zbliżony jest bardzo do ruchu w Afryce, czyli kurde, nigdy nie ma pewności, czy jednak ten kierowca wyhamuje. Stoimy przed tym przejściem i tak patrzymy, patrzymy i często te auta nam dosłownie przejeżdżały przed twarzą, więc jest to dosyć ciekawe przeżycie. Można się lekko zestresować przez przejście. W okolicach naszego hotelu, czyli gdzieś tam za stocznią, chodnik ma szerokość jakieś pół metra, jest podziurawiony i wymijały nas tiry, bardzo, bardzo blisko nas jeździły, więc lusterka nam śmigały nad uszami, a tam się chyba coś pali.
Ja ogólnie zwróciłbym uwagę też na te pokestopy w postaci ławek. Może ktoś ze Szczecina nas nakieruje na to, czemu tu jest multum nastawiane ławek za tymi drzewami i generalnie one są często w takich pozycjach, że one są połamane, ale tu na przykład jest bardzo ładnie, spokojnie. Jedyne, co mnie zniechęca do Szczecina, to to, że za chwilę musimy wrócić do siebie na stocznię. <laughs> Widzimy się w hotelu na podsumowaniu. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Dowód na to, że Szczecin wita nas inaczej niż każde inne miasto, w którym byliśmy. Dosłownie to jest widok z naszego hotelu.
I nie wiem, czemu tak jest, ale no jest. Nie wiem, co się pali, ale dwie straże są. Będę dawał upgrade'y, jakby się coś działo. Moi drodzy! Policja teraz! Moi drodzy państwo, chyba Kacperek musi iść tam w klapkach.
Dzień dobry, wstaliśmy. Jest chwilę po 7, idziemy zaraz na śniadanko i do kolejnego pociągu. Witamy Was już z powrotem w Katowicach. Udało nam się dotrzeć. Nie było łatwo przez te 2 dni, 20 godzin ponad spędzonych w podróży, ale wróciliśmy, misja wykonana, było fajnie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy Bartkowi za poświęcony dla nas czas. Zostawcie suba, lajka i widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara!